<clears throat> Dzień dobry ludzie, tutaj Barto.
Jest i Filip.
E, nagrywamy serię z naszych singlów. No i gadamy przez Skype. Ja już mam...
No, będę to nagrywać, raczej będziemy to nagrywać z różnymi ludźmi, na przykład może ten Miki, jak nie będzie miał lagów, to z nami zagra, poznaliście go w pierwszym odcinku, był z nami przez kilka minut na Skype'ie. Ja tutaj, widzicie, trochę dalej poszłem, a Bartek miał problemy z nagrywaniem, więc ma tam już trochę zbudowane.
No. Nie mogłem znaleźć programu dobrego.
No, no tam zbudował dom, myślisz tam dużych z... Nie, nie masz tam, Bartek, jakichś dużych zmian.
No nie.
No, co tam będzie?
Tak na E Q i tyle.
Aha, no to, dobra, nieważne. Nie. No widzisz, no i się nam skończył materiał do rozmawiania.
Ja.
No co teraz, o czym będziemy teraz rozmawiać z naszymi widzami?
Nie wiem, ja pójdę do kopalni.
A to... Ja tu widzę dżunglię.
Piszcie, piszcie w komentarzu, jeśli wam się nie będzie podobało.
Co?
Jak jestem w kopalni, to piszcie. Będę to robił na cięcia.
No ogólnie tak, będą.
Oho, nie.
No moż, no, no, można tak mieszanie, będziemy i kopalnie i w ogóle.
Ja idę teraz do kopalni. Weźmy sobie
A ty, Bartek, nie masz Optifine'a? Nie masz.
mum.
Masz?
To nom.
Kakałko, droga widzownia.
Ogólnie ludzie, ludzie chcieliśmy wam powiedzieć, że jest nowa wersja Minecrafta. Tak,
jeden kropka trzy kropka dwa.
jakby ktoś nie wiedział.
Ale zanim wrzucimy ten filmik, to już... Ale właśnie teraz się wrzuca mój pierwszy odcinek też, co gadam z tobą, wiesz. Bo już zaczęliśmy to nagrywać, wiesz. U mnie to już będzie trzeci odcinek tego single playera, to właśnie on się wrzuca i tam właśnie pokazuje, że jest nowa wersja.
No. I wiesz, jak to miałem laga?
No.
Kliknąłem na jedne drzwi, a otworzyły się obydwa.
Są właśnie takie lagi czasem.
Oczku.
Albo jak Leopold. Aha, nie oglądałeś Leopolda?
No, czasami.
Yy, klikał na prawe drzwi, a się lewe otwierały.
Czasami. Hmm.
No widzowie, szkoda, nie znaleźliśmy tu. No mała ogólnie dżungla, nie znaleźliśmy świątyni. Ale tutaj chyba niedaleko będzie woda. Może są... O, kolejna dżungla, ale mam szczęście. Malutka polana i zaraz kolejna dżungla.
Dobra, to ja też pójdę do dżungli.
A tam.
Siekierka mi potrzebna. A? Zapomniałem o jedzeniu.
Ja, ja tu idę, ogólnie jest fajnie. Ogólnie kolejna dżungla, ogólnie tu nic nie ma. Wow, jestem tak wysoko. Ech. Dobra, ogólnie Bartek, nie wiem kiedy zaczęliśmy nagrywać, więc jest fail.
O, będzie tak odcinek bez pożegnania raczej.
No raczej tak, no. No tak około, jak będziemy, popatrzę na Skype'a, ile już gadamy, tam odejmę kilka minut i już powiem koniec.
No na razie siedem, a gadaliśmy już chwilę. Tak dwie minuty nagrywamy około.
No tak, o to jeszcze tak. Y, do...
Odejmij pięć minut.
No to tak do szesnastu, słuchaj, piętnasta, piętnasta pięć zaczniemy się żegnać.
O nie, trochę później. Tak piętnasta trzydzieści siedem.
No a piętnasta sześć, no może, no. Nie wiem. Auć, widownia.
Ogólnie to odcinki będą max dziesięć minut, bo mamy taki program.
Przed tych, ale są lepsze niż trzydzieści sekund chyba. Tak, widownia? Znaczy widzowie, nie widownia. Bartek, zareklamujesz jeszcze raz yy, naszą piękne miasto?
Yy, Dębica.
Ogólnie, a, a jeśli się nią znudzicie, to możecie jechać do Rzeszowa albo do Krakowa, niedaleko.
Albo to Tarnowa.
Tarnów jest dalej, Tar, Tar, Tarnów jest aż na Śląsku.
Dzisiaj. Ja wiem lepiej.
Co, pojedynek na geografię?
Ja.
No ho, no ho.
Dobrze.
Widzowie będą się bić w komentarzach, będą hejtować, to, będą się bić w komentarzach. Będą się, bitwa na słowa będzie w komentarzach. Gdzie jest Tarnów?
Nie, ocencie w komentarzach, kto jest lepszy, ja czy Filip.
Ja!
No, widzowie ocenią.
Ja, bo ja nagrywam z, bo ja, słuchajcie, on będzie nagrywał tylko dwie serie, z Minecrafta, single i multi, ale będę nagrywał z wielu innych gier.
Ja jeszcze będę nagrywać igrzyska.
Śmierci z Minecrafta, a ja, to czekajcie, ja tu zrobię stopa i policzę, ile mam gier, to ja wam powiem, z czego nagrywam.
A nie tak. Dobra, dam sobie. Dałem.
Siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziewięć, dziewięć.
No i dałem sobaty.
Bartek, ja będę nagrywał aż z dziewięciu gier. Oczywiście po kolei, na przykład skończę Mount and Blade Ogniem Mieczem, to zacznę zwykłego Mount and Blade'a i tak dalej.
No to ja będę...
Nie, że rozpocznę tak... Nie, w sumie to dziesięć serii, bo jeszcze Minecraft oczywiście jest single player, no.
No ja będę dużo z Minecrafta nagrywać i jeszcze parę gier. Królestwa potworów.
A nie umiesz jak na jakoś na... A to nie ma, nie da się z neta nagrywać, chyba że kamerką.
Mamy nie, nie da się. Dobra. trzy, dwa, jeden, koniec cięcia.
Czekaj, koniec filmu?
Cięcia!
To by miałeś cięcie?
No.
U mnie nie było cięcia, Bartek właśnie je miał.
Czy ty mądry jesteś? Mówi mi. Daj cięcie, daj cięcie. Co daję?
Yy, widzowie Bartka nie słyszeli. I właśnie z ilu gier będę nagrywał? Od z dziesięciu. I planuję jeszcze kupić taką grę albo pobrać.
Rzucę sobie jajkiem do góry, może wypadnie kurczuk.
O! Bart.
No czemu na drzewo spadło? No i nie wiem, czy kurczuk wypadł.
Ciekawe, czy wy widzowie też będą cię słyszeć, jak taki jakiś pisk u ciebie. Już jest cztery, to za dwie minuty zacznijmy się lepiej żegnać.
Za trzy.
Za...
Czekaj, ile już? dziesięć minut na Skype'ie, no to pięć na razie.
A masz pięć. Ty to... Ty to masz wyobraźnię.
Dobra, to ja wrócę do domku, jeśli go znajdę.
Ja wam mogę pokazać moje... Ja może myślę, zastanowię się, napiszcie w komentarzach, czy wolicie, żebym nagrywał serię single player tylko z tego save'a, czy z wielu, bo mam dość dużo. I Escape jeszcze będę nagrywał, to chyba też będzie oddzielna seria Escape. To...
No ze mną będziesz nagrywać czasami, nie?
No tak, no to w sumie jedenaście serii, ale oczywiście jak to już mówiłem, po kolei. Ale zanim je wszystkie skończę, Minecrafta nie skończę nigdy, no. Takie poboczne Mount and Blade to się skończy kiedyś, na Minecraft to będzie wiecznie. Ogólnie widzowie, ratujcie J J Jokera. Bartek, słyszę, słyszę tylko szum. Żyjesz?
No żyję. Widzowie, ja dam na chwilę cięcie, bo będę musiał chwilę szukać w domku. No więc poczekajcie. Stop.
No, Bartek ma cięcie, jak słyszeliście. O, czekajcie, zobaczyć, czy odcinek przesłał i przy okazji sprawdzę, czy... Jeszcze nie. Widzowie, a dobra, dobra, nieważne. Bartek, jak nic nie mówisz, to słyszę takie... Taki pisk jakiś. Ogólnie, widzowie, węgiel wykopi, bo nie mamy. I słuchajcie, miałem też próbę nagrywania. Miałem już tam stak żelaza i w ogóle myślałem, że to wrzucę, nie próba właśnie, czy to miała być. Ale się okazało, że nie wiem, gdzie to się nawet zapisało. No, potem Michał mi powiedział, gdzie to się zapisało. Michał to ten z, z mojego odcinka na multi. Jeszcze Bartek także będzie w naszych odcinkach na multi.
Tak, tak, za niedługo.
O, dobra, to ja wam wrzucę. O matko. Dobra, to ja to mówię, ale widzowie już pewnie. Słuchajcie, jeśli tego nie zauważycie, to pod filmem, yy, to właśnie, no... Pod film, pod następnym filmem z Minecrafta na multi dostaniecie linki do kanałów Bartka i Michała.
Nie będę w każdym odcinku, na przykład do tego, jak jestem z Bartkiem, to dodam do mnie i do Bartka, ale też nie zawsze będę tak pisał.
Dobra, ja już kończę cięcie.
Nagrywanie czek... Dobra.
Dzień dobry widzowie, chyba że...
Ale to jeszcze chyba kończymy, chyba kończymy już.
No, jeszcze minuta nam została. Dobrze widzowie, do widzenia, komentarz.